Hej! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Tomek z kanału torix dla ludzi z pasją i witam Was w pierwszym odcinku z serii Scratch od podstaw. Jest to seria poświęcona programowi Scratch, w którym będziemy pisać programy, a potem gry. Jest to seria dla tych, co zaczynają dopiero swoją przygodę z programowaniem, bo tak jak C plus plus jest dla tych już bardziej zaawansowanych, tak Scratch jest dla tych, co jeszcze o programowaniu nie wiedzą kompletnie niczego. W tym poradniku pokażę Wam, jak założyć konto Scratch oraz może napiszemy jakiś pierwszy program w tym, w tym właśnie Scratch. Chcę Wam jeszcze powiedzieć, że mam profil na Instagramie i link macie w opisie. Chcę Wam jeszcze powiedzieć, że ostatnio zaglądając na mój kanał zobaczyłem tą liczbę. Tak, sześćdziesiąt cztery wyświetlenia. Naprawdę bardzo Wam za to dziękuję. Jeżeli dobijecie pod dzisiejszym odcinkiem siedemdziesiąt wyświetleń, to wychodzi kolejny film z C plus plus. Dobrze. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest wejście na stronę scratch kropka mit kropka edu. Po wejściu powinno Wam się pokazać taka strona. Klikamy na dołącz do Scratch, jeżeli oczywiście nie macie jeszcze konta, i przeprowadzacie rejestrację. Nazwę użytkownika, na przykład coś takiego. Tutaj byle jakie hasło i przechodzimy przez tradycyjny proces rejestracji. Ja mam y, już konto założone, więc teraz się na nie zaloguję. Ja jestem już zalogowany. Pamiętajcie, aby hasła do waszych kont gdzieś sobie zapisywać. Dobrze. Więc tak. Klikamy na przycisk Stwórz. Tworzy nam się teraz projekt. Wszystkie bloki, wszystko.
Dobrze. Więc pójdźmy może po kolei. Tu mamy nazwę naszego projektu. W moim przypadku będzie to tutorial pierwszy. Tu mamy przycisk do opublikowania naszego projektu na jakby forum tego Scratchu. Następną rzeczą, jaką polecam Wam zrobić, jest zmiana po prostu języka na nasz polski, ponieważ jest dostępny. Tu klikamy na tą ikonkę i szukamy polski. Jak widzimy, wszystko tu mamy opisane. I teraz tak, to jest nasza jakby główna postać. Jest to też ikonka Scratcha, więc takiego kotka mamy. I w dzisiejszym y, poradniku będziemy właśnie tego kotka poruszać i robić różne inne ciekawe rzeczy. A mianowicie, zacznijmy od tego, żeby kotek w ogóle mógł się poruszać. Jak widzimy, w, w zakładce skrypty, tu w tym miejscu, mamy otworzone już kategorię ruch. Widzimy? I mamy tutaj naprawdę przeróżne rzeczy. Na przykład przesuń o dziesięć kroków i jak to naklikniemy, to kotek nam się przesuwa. Jakbyśmy tutaj zmienili na minus dziesięć kroków, to kotek przesuwa się nam w drugą stronę. Tu mamy obróć o piętnaście stopni. Kotek będzie się nam obracać tak. Tutaj jeszcze zwracajcie uwagę na te ikonki, bo on obraca się nam teraz w prawo. A jak tutaj naklikniemy, obraca się w lewo. Możemy również dać, aby obracał się o dziewięćdziesiąt stopni. Wtedy będzie obracał się właśnie tak. Mamy dalej idź do losowa pozycja, wskaźnik myszy. I jeżeli teraz wejdziemy w kontrola, przepraszam, w zdarzenia, kiedy kliknięto zieloną flagę, zawsze idź do wskaźnik myszy, to on będzie latał za naszą myszką cały czas.
Dobrze, dalej mamy idź do pozycji, wybranej, idź do wybranej pozycji. Tutaj on ma teraz taką pozycję, ale kiedy zmienimy go, to pozycje mu się zmieniają. X i Y. Tu może też lecieć do jakiejś pozycji. Tu widzimy, leci sobie przez jedną sekundę. Jak mu tu zrobimy trzy sekundy, to poleci przez trzy sekundy. Tu mamy potem już bardziej zaawansowane rzeczy, więc tym na razie nie będziemy się zajmować. W tym, y, że tak powiem, w tej serii dla początkujących y, będziemy poznawać Scratcha, budując y, grę clicker. I w dzisiejszym odcinku właśnie stworzymy sobie głównego bohatera tego clickera, yy, czyli jakiś tam pieniążek czy cokolwiek. I może pierwszy skrypt na dodawanie punktów? Zobaczymy. Więc możemy naszego duszka usunąć. Tu się go usuwa. I tu mamy ikonkę wybierz duszka. My namalujemy swojego. Polecam Wam zrobić jakiś prosty kształt. W moim przypadku będzie to okrąg. Może wypełnienie najpierw mu dajmy. Będzie to złote pieniążek o czarnym zarysie. Tak. W środku będzie miał literkę B, bo będziemy, gra będzie polegała na zbieraniu bitcoinów. Tak? No i jeszcze jakieś jakieś jeszcze yy, takie dodatki. Na przykład takie dwie linie. Zróbmy przekształć w bimatmę. I teraz Zwiększmy jakby średnicę naszej linii i wykonajmy takie dwie kreski i konwertujemy to na wektor. Dobrze, nasz pieniążek jest gotowy. Gra będzie ogólnie polegała na tym, że klikając będziemy zdobywać punkty, za które będziemy mogli kupować różne rzeczy w sklepie. I teraz poznamy, jak się tworzy najprostszy skrypt i najczęściej jest to każdy skrypt, jaki robimy na początek. A mianowicie wchodzimy sobie w zdarzenia, kiedy kliknięto zieloną flagę. To oznacza, że wszystko, co się dzieje po tym, będzie się działo, kiedy klikniemy jakby rozpoczęcie naszego programu, czyli tą zieloną flagę. I co będzie się działo, kiedy klikniemy tą zieloną flagę? Ten nasz bitcoin pójdzie sobie na zupełny środek. Może jeszcze tego bitcoina tu zobaczmy, jak on tu jest rozmieszczony. Spróbujmy mu zrobić tak. Kiedy kliknięto zieloną flagę, zawsze, żeby nie przemieszczał się nam z tej pozycji środkowej, czyli zero, zero. Dobrze. Jak widzimy, kliknęliśmy zieloną flagę i on nam się tu ładnie przemieścił. Teraz zróbmy może tak, że kiedy klikniemy w tego bitcoina, to on zmieni swój rozmiar na trochę mniejszy. Wejdźmy sobie w zakładkę zdarzenia. Kiedy kliknięto zieloną flagę, kontrola zawsze i teraz wygląd. Już sobie przygotujmy, zmień rozmiar o minus dziesięć tutaj, ale teraz jeszcze w kontroli, jeżeli czujniki Duszek nakliknięty. Nie wiem teraz tylko, gdzie to jest. Klik, o, jeżeli kliknięto myszką, to zmienię rozmiar o minus dziesięć procent, minus dziesięć. Kontrola. Czekaj. zero przecinek dwie sekundy. zero kropka dwie sekundy, bo przecinek nie działa w Scratchu. I teraz wygląd zmieni rozmiar o dziesięć procent. Czyli on nam się zmniejszy, a potem, po czym powróci do naszego poprzedniego rozmiaru. Widzimy? Lepszy efekt będzie na trybie pełnoekranowym. Spróbujmy jeszcze zrobić tak, że on zmieni nam kolor na troszkę ciemniejszy. Wejdźmy więc w zakładkę kostiumy, zduplikujmy i kostium drugi wypełnimy. Coś nie działa nam troszkę chyba. Kolorem troszkę ciemniejszy. Trochę to sobie zwiększmy i bez problemu dotrzemy we wszystkie miejsca. Dobrze. Teraz tu, gdzie jest zmień rozmiar o minus dziesięć procent, klik, dodajemy też zmień kostium na kostium dwa. Widzimy? A tu, gdzie zmień rozmiar o dziesięć, zmień kostium na kostium jeden. Widzimy? Przy trybie pełnoekranowym tak to wygląda.
Dobrze. I następną rzeczą, którą zrobimy, jest to, że przy kliknięciu będzie pojawiała się jedyneczka, która przeleci mniej więcej tutaj i zniknie. Dodajmy sobie więc nowego duszka plus jeden. O, może trochę mniejszej wielkości. O, dobrze. I teraz ten duszek będzie miał skrypt taki, że kiedy kliknięto zieloną flagę, on ma być ukryty. Ma być ukryty. I w dalszej części poznamy, co, ym, co to będą zmienne. Dzięki, tymi zmien-, dzięki tym zmiennym y, zrobimy punkty oraz y, poznamy komunikaty, czyli nadaj komunikat jakiś tam. I to wszystko zrobimy w następnym odcinku. Potem mam plan zrobić sklep. No i to wszystko. Nie zapomnijcie również o subskrypcji oraz o łapce w górze. Możecie również dołączyć do mojego serwera na Discordzie oraz zajrzeć na moją stronę internetową. Serdecznie zapraszam. Ja się już z wami żegnam. Pa!